Moc wydarzeń złożyła się na trzydniowy program VI Zjazdu Karpackiego. Przez jeden dzień ich centrum był hipodrom Podhalańskiego Stowarzyszenia Jeździeckiego Pronati przy Ludźmierskich Stawach. Tam bowiem odbywał się pierwszy w Polsce przegląd banderii konnych i konkurs powożenia tradycyjnego.
Pomysł na ten przegląd przyszedł mi już kilka lat temu, natomiast nigdy się jakoś nie poskładało, żeby udało się zorganizować przegląd banderii konnych. Uważałem, że to zacne działanie, które wynika z historii wojskowości, z pola bitwy, które w tym takim kształcie honorowym dotarło do naszych czasów, powinniśmy bardziej dostrzec i zaopiekować. Banderie konne w Polsce, w Europie w obecnej dobie wykorzystywane są do takich honorowych przejazdów, otwarć różnych wydarzeń, konkursów, festiwali, ale nie ma w Europie przestrzeni dotychczas na wspólne spotkanie się tych banderii, na to, żeby mogły się nawzajem poznawać, konkurować ze sobą i żeby mogły też poczuć się docenionymi. Dlatego ten pomysł. Pomysł, który realizujemy przy Zjeździe Karpackim w tym roku, ale który od przyszłego roku będzie miał swój byt. Wydaje się ten sukces frekwencyjny w tym roku, 11 banderii z całej Małopolski i też zapowiedzi, gdyby nie powódź banderii ze Słowacji i z Czech, że to się będzie rozrastało i to się przyjmie.
Przekroczyła naszą wyobraźnię frekwencja i zainteresowanie ze strony zawodników tym wydarzeniem. Mieliśmy 11 zespołów, które wystartowały w przeglądzie banderii i 23 zaprzęgi w dwóch kategoriach, w kategorii single i w kategorii pary, które startowały w konkursie zaprzęgów regionalnych.
Przyjechaliśmy z stajni Neptuno w Nowym Targu. Mamy hodowlę koni andaluzyjskich, pura raza española. Są to konie z Hiszpanii. Do banderii przygotowywaliśmy się stosunkowo krótko, bo to w sumie był taki totalny spontan. Pierwszy raz też jesteśmy w sumie w strojach góralskich. Konie mają sukienki długie. No są to konie właśnie z reguły bardzo odważne, dzielne, bardzo wygodne pod siodłem, współpracujące z człowiekiem, takie lgnące do człowieka, które chcą nawiązywać kontakt, także są troszkę jak psy. To jest najrzadsza maść w sumie na świecie i bardzo rzadka w tej rasie. To jest maść, ta moja klacz Estrella i Joya mają maść podwójnie perłową. Jest to bardzo, bardzo rzadkie. Jest bardzo niewiele egzemplarzy na świecie tej maści.
Jak słyszę od członków banderii, że właśnie bardzo sobie cenią tą możliwość spotkania się i ten konkurs i wręcz mówią, że bardzo chętnie przyjęli zaproszenie i są tutaj z nami. Na Podhalu rzeczywiście tych banderii jest na tyle dużo, że liczyliśmy na frekwencję Podhala. Bardzo mile zaskoczyła nas frekwencja Nowosądeczyzny, powiatu nowosądeckiego mamy kilka banderii. Myśmy liczyli na dwie, a jest więcej.
Nazywam się Przemysław Oleksy, pochodzę z Sądeczyzny, z Grybowa. No i pojawiłem się tutaj na Podhalu przez to, że kocham Podhale, kocham tradycję i kocham w ogóle styl, tradycję, którą górale ze sobą wiodą przez od wieków. No i pojawiłem się w stajni Neptuno no dosyć przypadkowo, po prostu napisałem, no i zaczęliśmy współpracę swoją razem łączyć, tak? I potem zaczęliśmy jeździć, trenować, no i tak do tej pory. I jesteśmy razem, zgadza się, no. Będziemy dalej wyjeżdżać, będziemy promować tą rasę, promować naszą stajnię na Podhalu, no przynajmniej postaramy się.
Komisja sędziowska oceniała najpierw konie, rzędy końskie, bryczki oraz ubiór jeźdźców powożących i osób znajdujących się na pojeździe. Później był konkurs zręczności powożenia dla bryczek i próby terenowe. Natomiast banderie po ocenie wizualnej musiały pokazać się w dwóch chodach, w wstępie i w kłusie, co też było oceniane przez komisję sędziowską.
Iskra Dolina Dunajca, banderia konna powstała na połączeniu Lachów z góralami. Jest to pierwsza banderia chyba w Polsce, gdzie się Lachy z góralami połączyli i tak sobie jeździmy razem, tworzymy różne imprezy, jeździmy szlakiem Jana Pawła II po górach, po mszach, jeździmy, otwieramy różne festiwale, tak jak w Piwnicznej, Lachów czy Górali, czy Święto Dzieci Gór, zawsze otwieramy Redyk w Szczawnicy, Redyk na Obidzy. No i tak sobie rekreacyjnie też jeździmy. Patriotyczne bardzo często też wspominamy poległych z okresu II wojny światowej, I wojny światowej. Tak mamy na celu nasza banderia i świetnie się bawimy.
Ale muszę powiedzieć, że byłem zaskoczony bardzo poziomem tych banderii, które zajęły pierwsze miejsca, ponieważ pojechali nad wyraz dobrze. Grand Prix zdobyła ekipa z Cichego po pięknym przejeździe tego testu jeżdżeniowego. Prezentowali się bardzo pięknie, okazale na koniach. Bardzo dobrze pojechali test terenowy. Pierwsze miejsce zdobyła ekipa z Jazowska. Drugie miejsce również ekipa z Jazowska, ponieważ Jazowsko w tym roku zgłosiła aż 3 banderie. I miejsce trzecie banderia z Olczy. W naszym konkursie brały udział banderie z różnych miejscowości Podhala, z Olczy, z Poronina, z Zakopanego, z Waksmunda. Przyjechały także 3 ekipy z Jazowska.
Natomiast w zaprzęgach to już trudno mi wymienić, bo praktycznie no nie ma miejscowości, gdzie ta hodowla koni jeszcze istnieje, która nie wystawiłaby swoich reprezentantów.
I myślę, że właśnie ta frekwencja buduje nas w tym, że w przyszłym roku będzie warto kontynuować.
Super inicjatywa od strony organizatorów, że możemy tutaj być i razem jakby we trzech konkurować i to jeszcze w strojach góralskich. Także myślę, że bardzo piękna tradycja. Mam nadzieję, że się zapisze na zawsze do kalendarza imprez na Podhalu.